Z Pet Warriors. Steal a Brainrot. Tak. A więc słuchajcie, dzisiaj niestety nie będzie Steal a Brainrot i Pet Warrior lub Pet Warriors, ale słuchajcie, będzie Pet Odyssey i słuchajcie, jeżeli słuchajcie ktoś grał, no to słuchajcie, będzie aktualizacja. Może słuchajcie, uda mi się coś z tym zrobić, ale słuchajcie, najbardziej mnie ciekawi nowa aktualizacja. Jaka aktualizacja? Słuchajcie, ja powiem wam, co źle robicie w tej grze. Co, słuchajcie, źle robicie lub dobrze, słuchajcie, robicie. I może, słuchajcie, przejdziemy trochę do Pet Warriors, ponieważ, słuchajcie, yy, większość ludzi może tego nie znać. Bardziej yy, znają na przykład Pet Odyssey. Ale słuchajcie, co źle robicie? Słuchajcie, tutaj mamy na przykład yy, jajka. I słuchajcie, w każdym świecie są dwa jajka. To normalnie, normalnie. Ale widzowie, gdy na przykład sobie dostaliście się na ostatni świat, czyli słuchajcie, słoneczny brzeg. I słuchajcie, każdy, słuchajcie, na przykład sobie farmi na tym na przykład jajku. Ale słuchajcie, zobaczymy, są nawet, słuchajcie, F K zony, więc... Ale słuchaj, a dobra, jestem na prywatnym serwerze. No to zobaczymy oczywiście na publiczku, jak, słuchajcie, ludzie sobie radzą. I gdzie, słuchajcie, w ogóle otwierają, ponieważ to jestem najbardziej ciekaw. Dobra, zobaczmy. dwieście czterdzieści cztery tysiące, okej, może być. Nie zapomnij. O! Dzięki za przypomnienie. Ale dobra. I słuchajcie, idziemy do słonecznego brzegu i zobaczymy, gdzie wszyscy tak serio ludzie farmią. I zobaczymy. Ej, coś on robi, widzę chyba, gdzieś on idzie ścieżką. Uwaga, do czegoś, do czegoś tam idzie. A nie, do tego! No to to będzie już wkrótce, widzę. Widzę, już, słuchajcie, za niedługo będzie. Więc jeżeli będzie oczywiście odcinek w sobotę, ale słuchajcie, nikt tutaj nie afkuje. To jest, są takie serwery, no. Widzę, nikt tutaj w ogóle nie afkuje, ale słuchajcie, jeżeli wy na przykład afkujecie tutaj, to widzowie, powiem wam, co tak na serio źle robicie, co warto robić. Na serio dużo rzeczy. Ta gra oczywiście jest od twórców Isaac Studio, a Isaac Studio tworzyło taką grę Pet World. I mam nadzieję, że ta gra szybko nie upadnie, ponieważ ta gra z Pet Warriors to była bardzo fajna.
Ale słuchajcie, naprawdę i widzowie, by coś, no to widzę, nigdy, słuchajcie, nie grałem na przykład w... No i słuchajcie, tutaj na przykład mam, ale mam sto dziesięć tysięcy, więc słuchajcie, więc ja bym... Słuchajcie, to na mnie, słuchajcie, mnie nie stać, teraz mnie nie stać i chyba na to tutaj. Mamy oczywiście wszystko, wzmocnienie sześć, słuchajcie, trzysta procent, no widzę, więc na serio, ale słuchajcie, coś źle robicie, coś źle robicie. Co grombstars mówi? Źle, ponieważ słuchajcie, nie ma oczywiście takich, słuchajcie, ale słuchajcie, ja nie przedłużając, słuchajcie, idziemy oczywiście na słonecznik. I słuchajcie, na pewnie wy, słuchajcie, otwieracie o tutaj jajko, a nie na przykład, słuchajcie, gdzieś indziej. O tutaj, słuchajcie, na przykład otwieracie jajko, ale słuchajcie, dlaczego tak źle robicie? Chodźcie, widzę, na A F K Zona, ponieważ, słuchajcie, jeżeli będziecie na tym A F K Zonie, zobaczcie, widzicie, słuchajcie, jajko dziewięćset siedemdziesiąt pięć trylionów. Zapamiętajcie, dziewięćset siedemdziesiąt pięć trylionów. No i słuchajcie, macie to zapamiętać i słuchajcie, nie, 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 nie chciałem akurat tu. I widzicie, to jajko, to kosztowało sześćset pięćdziesiąt trylionów, jajko pirata i dlatego, wiecie, wybrałem oczywiście, słuchajcie, kryształowe. Zobaczcie, słuchajcie, pięć tysięcy pięćset sto, jak, słuchajcie, mam. Oczywiście do topki nigdy się nie dostanę, bo czemu miałbym, słuchajcie, dostać, ale słuchajcie, gdzie w ogóle są te staty? Option i tutaj widzę, są staty, ale słuchajcie, globalne.
Dobrze się to, słuchajcie, gra. Dosłownie, zobaczcie ile. Już minuta widzę minęła, więc chcę tylko widzę wam powiedzieć, że źle robicie. I widzę, no po prostu zastanówcie się dobrze, ponieważ widzę, jest źle, jest źle, co robicie. Ale słuchajcie, do tego, słuchajcie, chciałbym wam powiedzieć, słuchajcie, wam, że tutaj lepsze, słuchajcie, są jajka, ale słuchajcie, do Pet Warriors, słuchajcie, przechodzimy, a dzisiaj, słuchajcie, zaplanowałem, że odblokujemy wszystkie morfy. To akurat z mojej strony brzmi bardzo dziwnie, ale słuchajcie, ale słuchajcie, chcę po prostu mieć wszystko w takich gierkach i słuchajcie, we wtorek, w sobotę o godzinie siedemnastej będzie aktualizacja w tej gry, która naprawdę się zmieni, więc zobaczcie. Niestety. Nie, zwierzaki wojowników mają darmowy serwer. Okej, no to widzę, nigdy, słuchajcie, nie tworzyłem, a jak, słuchajcie, kiedyś patrzyłem, no to jakieś robuxy kosztowały, więc słuchajcie, wpisujemy ten Grombstars. Co tu robi pan? Co robi, widzę, drowerku? Ej, zaraz zobaczę, czy to jest drowerku. Tutaj mogę, słuchajcie, dobra, wejdę, słuchajcie, na ten serwer, ponieważ, słuchajcie, to jest, dosłownie, to jest... Ej, widzę, jeżeli spotkałem znowu pro... Dobra, jeżeli spotkałem youtubera, zostawcie suba. To jest takie dziwne, dobra, fajnie. No i widzę, jesteśmy w Pet Warriors. Gdzie, słuchajcie, musimy sobie uzbierać autoswinga, widzę, jest aktualny. Dobrze, jest, mam, słuchajcie, tutaj jakieś upgrade'y. I słuchajcie, zaplanowałem, słuchajcie, że odblokujemy wszystkie morfy. Morfy, mówiłem, słuchajcie, że najlepsze morfy, słuchajcie. Challenge. I słuchajcie, chyba, chyba mam wszystkich, słuchajcie, z tego drugiego świata, więc słuchajcie, to nie będzie takie trudne. Więc słuchajcie, kogo potrzebujemy? Jester, Kinga. Słuchajcie, za niedługo odblokujemy Dark Kinga za niedługo. I King. Po prostu, słuchajcie, za niedługo też, słuchajcie, odblokujemy. Więc musimy jedenaście razy. I uwaga, czy się udało. Ostatni widzę raz. Więc słuchajcie, ja wam Zrobię na, nie na auto, na serio, na całkowitym, całkowitej walce. No zobaczcie, jak tyci, tyci, słuchajcie, mam. No słuchajcie, naprawdę bardzo chętnie z tymi serduszkami i zobaczcie. Na końcu, słuchajcie, sobie radził, no zostaw mnie. Tak, walnięty, więc słuchajcie, udało się osiemset cztery, słuchajcie. Odblokowałem wszystkie morfy w Pet Warriors.